Także cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Franek z kanału Franek Rolnik. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Polskie Gospodarstwo. Czekajcie. Tylko tutaj chwilkę troszkę wam pogłośnię. Dobra, to wam mogę pogłośnić. I widzowie. No proszę bardzo, chłopulek kupił maszynki. I widzowie, tak jak widzieliście po tytule odcinka, musimy dzisiaj pobiec do takiego jeszcze innego sąsiada, który prowadzi skup zboża. Musimy do niego polecieć, widzowie, sobie pożyczyć. Wiecie co? Musimy sobie od niego pożyczyć traktor z pługiem. Widzowie, zostawcie łapkę w górę koniecznie i suba na kanale. Oto jest tu. Naprzeciwko tego naszego znajomego. To jest, widzowie, tutaj. On gdzieś tu mówił, że mi dał 60. No oczywiście. Widzowie, trzypek, kurde, stoi. A jak? Widzowie, czekajcie. Cholera, czekajcie, muszę. O! Ale skrzypią te drzwi, widzowie. No właśnie. O cholera, czekajcie. Cholera, muszę, widzowie. Mam nadzieję, że mnie słychać będzie, bo ten ciągnik strasznie głośny jest. Rozpierdzielę mu ciągnik zaraz. A ja, widzowie, mam słabe w kamerce mikrofon. Więc widzowie, mam nadzieję, że w ogóle będzie to tego. No. Nie. Nie, dobra, widzowie, jedziemy z pługiem. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale widzowie, musimy niestety dzisiaj zaorać całą posesję u nas, żeby po prostu tamten tor gokartowy mógł powstać. Potem będzie trzeba to całe zabronować i widzowie, będzie można wylewać beton. No właśnie, widzowie, trzeba będzie beton wylać. Widzowie, tu elegancko, kurde, wszystkie kierunki działają. Jeszcze tutaj, widzowie, zdążyłem zobaczyć, że tu taki jeszcze jeden bajer jest. No właśnie, kurde, widzowie, radyjo. Widzowie, może wam nie będę włączał radyja, bo wiecie co? Mnie, kurde, YouTube skaże za prawa autorskie, kurde. A jak wam tutaj radio włączę? Już w jednym odcinku, tutaj chyba w sumie nawet z polskiego gospodarstwa, włączałem te radio i mi YouTube skazał do jasnej za prawa autorskie. Udało mi się ogarnąć z tym pługiem już i widzowie, można jechać.
Kurde, mam nadzieję naprawdę, że mnie będzie słychać, bo ja się serio boję, że cholera mnie tutaj nie będzie słychać. Ale jeżeli mnie nie słychać, to bardzo was za to przepraszam. Cholera ma jasna, naprawdę mam nadzieję wielką, że będzie do jasnej mnie słychać. Kurde, czajcie, tutaj to już bym mi zrobił ten. Zrobiłbym, tutaj bym zakręcił już. Cholera, czajcie, wiecie co, bo ja pługa nie podniosłem. Ja nie mogę. Czekajcie. Czekajcie, bo tutaj widzowie się rów zaczyna. Więc nie wiem, mam nadzieję, wiecie, że dzisiaj uda mi się ogólnie zaorać na odcinku całą tą posesję. Ale mam nadzieję, że ten, zara niedługo widzowie będzie trzeba zadzwonić po kogoś, kto będzie nam wylewał beton. Kto będzie nam widzowie tutaj kurczę wylewał beton. Albo wiecie, ja sobie sam to może ogarnę. Coś tam będzie, kurde widzowie, sobie drogę zaorałem, ale dobra, już tam trudno, to widzowie i tak ta droga już nie jest w ogóle potrzebna. Kurczę widzowie, wiecie co tutaj będzie trzeba coś pomyśleć nad tym, ponieważ wiecie, tu będzie trzeba jakiś parking zrobić i takie różne rzeczy. Bo tu widzowie, tak jak wiecie albo nie, robimy tor go-kartowy. To możecie widzowie nie wiedzieć, po co ja to wszystko robię. Ale ja już wam tłumaczę. Ja robię tutaj widzowie tor go-kartowy, ponieważ widzowie pokłóciliśmy się z sąsiadem, no i niestety widzowie, kurczę, no musimy zrobić tutaj ten tor go-kartowy, ponieważ wiecie, no z sąsiadem żeśmy tam się pokłócili. Kurde, wiecie, bo ja tutaj z Jaśkiem gadam. Dobra widzowie, jedziemy. Oczywiście, kurczę, mamy tutaj naprawdę bardzo dużo roboty przed sobą. Ale wiecie. Dobra, czekajcie. Tutaj już może nie będę robić. Do końca tego pola zaoramy. I słuchajcie, tutaj. I tutaj widzowie, na końcu tego pola zrobimy koniec tego toru. Ale widzowie, napiszcie ogólnie, jak wy byście to kurczę rozplanowali. Jak wy byście kurczę rozplanowali ten tor go-kartowy. Ja właśnie nie wiem. Widzowie, pomóżcie mi naprawdę, bo ja nie wiem jak to zrobić.
Jak ten tor, widzowie, zrobić tutaj. Widzowie, oczywiście będą testy tego toru. Będzie trzeba też, kurczę, kupić na odcinku na pewno. Będzie, kurczę, trzeba kupić też to. A jak to się nazywa? Boże. Widzowie, będzie trzeba kupić te pachołki takie czerwono-białe, żeby tutaj, kurczę, ogrodzić. Kurde, strasznie wolno do tyłu. Strasznie wolny wsteczny ma ten ciągnik, widzowie. Ale to, widzowie, mniejsza. Słuchajcie, tutaj może jeszcze tego. Tutaj, widzowie, w następnym odcinku pewnie trzeba będzie to, kurczę, zabronować. Tak jak widzicie, tutaj, kurczę, wiecie, będzie się wjeżdżało. O! Patrzcie, tutaj się jakoś będzie wjeżdżało. O! Tutaj, widzowie, zrobimy parking. Tutaj mniej więcej do tych belek. Nie, za belki. Tutaj, o, do tych drzew. Widzowie, tu do tych drzew.
No!
O, od tych belek. Od początku tego pola, widzowie, do tych drzewek będzie, kurczę, parking. A tutaj, widzowie, to zrobimy już, widzowie, tor. Tu, widzowie, się będzie zapierdzielać go kartami. Tak, ten. No właśnie, tu się będzie, widzowie, jeździć go kartami i ścigać. Może, widzowie, bym Jaśka tutaj zaprosił kiedyś i ten, i się z nim pościgał. Co ty na to, gościu? Żebyś się ze mną pościgał tu go kartami, co? Przyjechałbyś kiedyś jednego razu?
Co?
Przyjechałbyś, kurczę, jednego razu pościgać się tam ze mną go-kartami? Bo wiesz, ja tutaj robię u siebie tor go-kartowy.
Może.
Chciałbyś? Kurczę, widzowie, mamy już następny dzień, także widzowie, ja tutaj sobie już wracam od koleżki, zostawiłem tą 60 tutaj i widzowie, czekajcie. Zaraz wam pokażę, co mi się wczoraj udało zrobić. Jeszcze bardzo mało nam zostało, no i proszę bardzo, widzowie. To się nam udało zrobić, widzowie, wczoraj. I kurczę, mamy jeszcze tylko tyle do zrobienia. A widzowie, zobaczcie sobie początek odcinka. Widzowie, tutaj prawdopodobnie, patrzcie. Będzie, już wam to pokazywałem, ale jednak chyba troszkę pozmieniałem. Będzie tutaj wjazd na parking. Tutaj, widzowie, od tych drzew, tutaj, kurczę, będzie parking. Będzie parking, widzowie, od tych drzew do tutaj końca tego pola. Bo tu, a tutaj to już nie jest nasze, to widzowie, tutaj będzie koniec. A tutaj jakoś, nie wiem, tutaj będą jakieś pachołki, żeby ograniczone, żeby tutaj nie wchodzić. A tutaj, widzowie, będzie cały tor, no właśnie. No i widzowie, zasiadamy do 60 i widzowie, trzeba pracować cały czas.
Kurczę, widzowie, koniecznie łapkę w górę zostawcie. Dajcie. O, dobra. Widzowie, koniecznie łapkę w górę zostawcie, bo to jest jednak naprawdę bardzo ważne. To jest, widzowie, bardzo, bardzo ważne, naprawdę, żeby mieć tę łapkę w górę, bo to jest, widzowie, z czystej życzliwości tak po prostu zostawcie łapkę w górę. Ja gdybym wszedł do was na odcinek, to bym od razu pierwsze co zrobił, to zostawił wam łapkę w górę i subskrypcję. Ja tak, widzowie, robię, naprawdę, że jak po prostu jak ja wchodzę na jakiś odcinek jakiegoś youtubera, to ja po prostu się nie zastanawiam, tylko od razu daję łapkę w górę, niezależnie czy to mi się spodoba, czy nie. No zazwyczaj tak zazwyczaj robię, chyba że coś mi się bardzo nie spodoba. Ale tak to wiecie, ja zazwyczaj od razu zostawiam łapkę w górę, nawet nie oglądając odcinka, tylko po prostu wchodzę, patrzę, że ma ktoś jakiś odcinek, to pierwsze co robię, daję łapkę w górę, no. Suba nie zawsze, no ale jednak widzowie, zostawcie mi tego suba, ponieważ lecimy, widzowie, po 300 subów i widzowie, do końca kwietnia mam nadzieję, że uda nam się wbić 300 subskrypcji. No już nie wiem, czy nam się uda, bo dzisiaj jest 27, jak ja to nagrywam. Więc widzowie, nie wiem, czy uda nam się wbić, raczej nie, ale widzowie, mam nadzieję. Mamy już, widzowie, 298 i ja też, widzowie, naprawdę nie wiem, kiedy uda mi się ten odcinek dla was wrzucić, ponieważ teraz mam problemy z internetem, więc wiecie, może być tak, że ten odcinek dostaniecie dopiero w maju, więc... Ale widzowie, mam nadzieję, że 300 subów uda nam się zdobyć. Widzowie, na początku kwietnia miałem, nie pamiętam ile subskrypcji, ale jakoś mało. Jakoś dużo mniej, widzowie, niż ten, za to wam oczywiście bardzo, widzowie, bardzo dziękuję wam za to, że po prostu tutaj jesteście i tworzycie razem ze mną ten kanał po prostu i oglądacie to wszystko, dajecie łapki, dajecie suby i po prostu, widzowie, bardzo wam za to dziękuję, że razem ze mną po prostu fajnie współtworzycie ten kanał. Także widzowie, tak, mam nadzieję, że uda mi się jeszcze w kwietniu ten odcinek wrzucić, bo dzisiaj, widzowie, jest sobota, jak to nagrywam. Mam nadzieję, widzowie, że uda nam się zdobyć. Mam nadzieję, że jeszcze w sobotę wam uda mi się wrzucić, kurczę, ten odcinek, chociaż nie wiem. Widzowie, ja bym bardzo chciał, ja naprawdę bym wy naprawdę nie wiecie, jak ja bym chciał wrzucić ten odcinek jeszcze dzisiaj. I widzowie, bardzo wam dziękuję za tak fajny odbiór poprzedniego odcinka.
Z tego, jak mi się MS zepsuł, no. Bardzo, widzowie, wam dziękuję za taki pozytywnie fajny odbiór tego odcinka. Ma bardzo dużo łapek w górę, ma naprawdę. Jak ten, bo tak to normalnie to ten jak ja sobie sam z innych kont nie wstawiam, to te odcinki to mają tak po 4, a teraz ostatnio przestałem tak wstawiać. To widzowie, te odcinki tak mają zazwyczaj po 4 łapki, 5, no 5 zazwyczaj, no, albo 3 nawet. A ten, widzowie, odcinek sam w sobie ma 7 łapek, za co, widzowie, wam naprawdę bardzo dziękuję. Widzowie, ten odcinek z Mazur, jak mi się zepsuł MS. Możecie sobie wpaść później, jak obejrzycie ten odcinek, to sobie, widzowie, wpadnijcie i zobaczycie. Zobaczcie tam ten odcinek, bo jest naprawdę fajny. Widzowie, była akcja na wody, no i widzowie, niestety zepsułem sobie ciągnik. Widzowie, też z gospodarstwa wujka Staszka, jak mi się zepsuł ciągnik, w sensie nie ciągnik, tam mi się zepsuł maluch. Widzowie, jak tam nim do rowu wpadłem, też bardzo wam dziękuję za bardzo tak pozytywny odbiór tego odcinka. I też dziękuję wam za pozytywny odbiór tego vloga z piłą. Bardzo wam dziękuję, czy to shortsy, czy to ten. Bardzo wam dziękuję za naprawdę ten vlog ma bardzo, bardzo pozytywny ten. Ponieważ tak to vlogi na moim kanale to zazwyczaj miały bardzo mało wyświetleń. A ten vlog, widzowie, no tak, nie wiem, mniej więcej wahały się od 100 do 200, to już było, już było bardzo dużo. A teraz, widzowie, ten vlog ma prawie 400 wyświetleń. Za to wam, widzowie, naprawdę bardzo dziękuję. Bardzo wam za to dziękuję. Widzowie, ale my tutaj mamy jeszcze troszkę do zrobienia tego pola. Ja nie wiem, widzowie, ile jeszcze wam będę nagrywać, a ile sam to zrobię. Widzowie, w następnym odcinku bronowanie tego wszystkiego. Tak jak wam już chyba wspominałem, chociaż nie wiem. Nie wiem, widzowie. Nie wiem, widzowie, czy wam to wspominałem. Mam nadzieję, widzowie, że żadnych lagów dzisiaj, kurczę, nie będzie na odcinku. Ale ten. No mam nadzieję. Widzowie, farming mi już się poprawił i nie laguje, ale OBS nie wiem, czy mi się... Nie wiem, czy OBS mi zacznie lagować, czy nie. Mam nadzieję, widzowie, że nie. Mam nadzieję, że już tego nie robi. Bo po prostu, no tak. Widzowie, bardzo naprawdę mi się przyjemnie ora. Bardzo mi się fajnie tutaj ora to gospodarstwo. Już kurczę, naprawdę.
Już widzowie, kurczę, to prawie mamy zaorane to gospodarstwo. Później jeszcze pożyczy się drugi ciągnik od sąsiada. Drugi ciągnik od sąsiada, on też ma taką 60. Drugą on ma widzowie dwie 60. I widzowie, tylko dzisiaj chyba pojechał w pole tą drugą. Też chyba bronować, z tego co mi się wydaje. I widzowie, bronę za sobą zabrał. A widzowie, od razu tego gospodarstwa nie chciałbym bronować. Najpierw lepiej by było je zaorać, a potem je bronować. Przynajmniej tak wiecie, tak sobie myśliłem, no. Tak sobie widzowie, kurczę, wymyśliłem. Że najpierw je zaoramy i widzowie, a potem te wszystkie bruzdy poprawimy tym. Bo widzowie, jednak dużo bruzd się na orce robi. Jak się zaora, to widzowie, kurczę, potem jest dużo, dużo bruzd. I widzowie tak. Także widzowie tak. Ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę jeszcze raz. Przepraszam, że was tam o tym tak przypominam, ale no, to jest bardzo ważne. Więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie ominęły was żadne następne odcinki i widzowie, na razicho, siema!